Tak chodzimy po tym śniegu bez sensu, nawet nie wiemy, gdzie teraz jest Mistrz X.
W sumie prawda, a masz jakiś pomysł, żeby go znaleźć?
O, jakiś list, chodźcie do lodoskalnych pustkowi, tam mogę się znajdować, podpis Mistrz X. A co jeśli do pułapka, przecież rozejm skończył się jakieś dobre 4 godziny temu. Ała, a kto mnie rzucił w łeb cegłą?
Masz list na cegle, przeczytaj go.
To nie podstęp, chodźcie tam, bo chcę sprawiedliwej walki z wami znowu, Mistrz X. Czemu akurat tutaj, tu są ciężkie warunki, no ale niech tam będzie.
Ała, a rzucił mnie teraz kawałkiem choinki, czy naprawdę nie ma nic łagodniejsze do rzucania?
Co napisał?
Teraz bardziej tylko coś takiego jest w liście.
Witamy serdecznie i zapraszamy do walki.